Dzień dobry, Marek Domagała, Computer Center, wideoblog, kolejna odsłona, letnia premiera i w efekcie zainteresujemy Państwa właśnie letnimi premierami, czyli cyklem prezentacji nowości wypuszczonych na rynek w ostatnim czasie przez firmę Comarch. Trudno będzie nawet spróbować streścić ogrom nowości niemal w każdym module, dlatego firma Comarch, a i my na naszym blogu, do którego przeglądania serdecznie zapraszamy, prezentujemy ciąg filmików pięcio-dziesięciominutowych, krótkich pokazów, gdzie jest kilka słów, kilka obrazów, kilka ciekawych informacji na temat kolejnych modułów Comarch. A to wiele ciekawych zmian w iBarcie, czyli super elastycznym, wygodnym systemie do kopiowania naszych danych. Ile by nie mówić, że kopia jest ważna, że trzeba ją robić na bieżąco. Szkoda powtarzać, bardzo często z tym w firmach są problemy. A to cały pakiet zmian w przepisach, jaki od pierwszego lipca obowiązuje w kontakcie B dwa C, czyli sprzedaży e-commerce na rynki zagraniczne. Tam jest taki limit dziesięć tysięcy euro, powyżej którego do tej pory trzeba było jednorazowo do każdego kraju zgłaszać. W tej chwili w ogromnym skrócie cały mechanizm jest już wbudowany w Optimie i w konfiguracji, i w karcie kontrahenta, i w karcie towaru. W efekcie cały przebieg tejże sprzedaży jest mocno skomercjalizowany, uproszczony. A to cały fajny, nowy sposób księgowania według kodów J P K, gdzie no, dzięki temu łatwiej budować schematy księgowe. Nowa technika rozliczania spółek komandytowych od nowe, znana jest nam od tego roku. Wiele nowych zmian wprowadzono do Optimy. Dla firm posiadających Excela bardzo fajna nowa technika kontroli jakości przy zakupach i sprzedaży. Business Intelligence, ile by nie mówić o tym, czym jest informatyka, co jest dla nas niezbędne, B I Point pozwala w szybki, łatwy sposób wyciągać niezbędne informacje. W tymże filmiku opisano nowości i plany na rozwój. Moduł D M S jest w tej chwili jednym z takich nowych, ciekawszych modułów, gdzie Jest to obieg dokumentów na zasadzie takiej, że właściwie mając O C R-a można położyć na skanerze plik dokumentów, a potem dzięki D M S-owi mamy łatwość pokazania ścieżki, co z tym dokumentem ma się dziać. Gdzie indziej pójdzie dokument kosztowo o niskiej wartości, gdzie indziej o wyższej, gdzie indziej korespondencja zewnętrzna, gdzie indziej faktura i tak dalej. D M S bardzo przyjaźnie pozwala zarządzać tymże obiegiem. Internet rzeczy. Od paru lat jeden z najciekawszych kierunków w ogóle rozwoju techniki na świecie w zakładach produkcyjnych, ale i nie tylko, w ogromnym skrócie. Maszyna mówi do maszyny, ma swoje inteligentne I P i dzięki temu czujnik może przekazywać bezpośrednie informacje do systemu, system reagować, automatycznie odbywać się dalszy proces. Nie chcę Państwa już w tej chwili tutaj zajmować wszystkimi kolejnymi informacjami. Zapraszamy na blog, warto te filmiki obejrzeć. Drugim takim ciekawym spostrzeżeniem, ważną informacją są nowości, jakie szykuje nam firma Microsoft. No, szykuje się Windows jedenaście, a właściwie taki Windows trzysta sześćdziesiąt pięć i przyznam, że po przeczytaniu, przeanalizowaniu, cóż to za sobą niesie, to nie jest tylko nowy numerek, czyli tam z dziewiątki zrobiła się dziesiątka, z dziesiątki jedenastka, ale coś, co zawarte jest w tym zdaniu, które w tej chwili tu podkreślam na ekranie. Sam Microsoft określa Windows trzysta sześćdziesiąt pięć jako Cloud P C, czyli po prostu chmurowy komputer osobisty. A to już jest rzeczywista rewolucja w sposobie wykorzystywania naszych komputerów. Nie tak dawno stały duże skrzynki pecety, teraz mamy najczęściej jakieś laptopy, no ale za moment właściwie już na tym naszym komputerze nie będzie de facto systemu operacyjnego. Ten system będzie w tle gdzieś tam w chmurze komarchowej z, ze wszystkimi konsekwencjami tego zdarzenia. No, z jednej strony y, odpadnie nam administracja, będzie sprzęt tańszy, skalowalny, wygodny, centralne zarządzania, no tyleż marketingu Microsoftu. No, a potem zobaczymy, ile będzie nas kosztował abonament za pół roku, za rok, za pięć lat i co może się dziać z naszymi danymi. Kwestia bezpieczeństwa, wielka dyskusja, wielkie zmiany przed nami. Ostatnim Blokiem informacji, które chciałem Państwu przekazać, to jest zainteresowanie naszą wewnętrzną produkcją oprogramowania. Szykuje się tutaj na wczesną jesień bardzo duża premiera naszego całego kompleksowego systemu C C R P Web. Jego uzupełnieniem ciekawym bardzo jest fajna kampania, którą już rozpoczęliśmy, czyli wakacje ze StorePointem. To nasz workflow, który sami wykorzystujemy i, i, i firmy, które zauważyły w tym systemie ogromny potencjał. W ogromnym skrócie y, jesteśmy zarzucani tysiącem zadań najróżniejszych, wewnętrznych, zewnętrznych, w firmie, międzydziałowych, projektów, urlopów, czegokolwiek. Dzisiaj zarządzanie efektywne czasem pracy, zadaniami staje się dla każdej firmy wyzwaniem, które powoduje, że jeśli poprawimy naszą efektywność pracy o kilka czy kilkanaście procent, to właściwie jest nasze być albo nie być sukces biznesowy. Dlatego zapraszamy do zainteresowania między innymi StorePointem, a i wszystkimi innymi elementami naszego rodzącego się E R P Weba, który już jest z powodzeniem sprzedawany jako poszczególne elementy. Właśnie kończymy pracę nad elementem ofertowania bardzo potrzebnego przez kolejne firmy zamawianego modułu. Tam są moduły obsługi magazynowej W M S-a, M E S-a, elementy w, w paneli, w efekcie to zarządzanie produkcją, moduł produkcji o nieporównywalnie łatwiejszym interfejsie, sposobie obsługi niż duży, skomplikowany system w, na przykład w Excelu czy w S A P-ie. I firmy, które posiadają na przykład Optimę, z ogromną chęcią takie moduły wykorzystują. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka newslettera. Dziękuję.